Znaleziony właśnie dzisiaj piątek 13. Może dla niego był szczęśliwy. Idź, Niuniu, tam, idź tam, bo tu są kotki. No, no. Futro, jak widać, wygląda strasznie. Idzie do łazienki, tam właśnie był położony, bo jak na razie troszeczkę tutaj nie wiemy, jak będzie reagował na inne psy i koty. Co, pieseńku, co, kochanie? Co, mordunia? Co, maluchu, co? Moje niunio, nie bój, nie bój, nie bój. Nie bój, nie bój. Nie bój, zaraz ostrzyżemy psa, umyjemy, tak. No tak.